Witajcie moi drodzy. Dzisiejszy odcinek będzie taki troszkę niecodzienny, ponieważ nie będę standardowo omawiał jakichś schorzeń, chorób czy też problemów, z którymi może zmagać się pacjent. Natomiast poruszę, myślę, ciekawy temat, który w ostatnim czasie stał się bardzo gorący, a to za sprawą NFZ-u, Ministerstwa Zdrowia, odnośnie takiego rozporządzenia numer 94. O czym to dokładnie jest, to postaram się powiedzieć to w dzisiejszym materiale, także serdecznie Was zapraszam do oglądania. Reformy, reformy, cały czas jakieś reformy. Do tego niby jesteśmy przyzwyczajeni, natomiast patrząc na to, co dzieje się teraz, czyli na to, co dzieje się z rehabilitacją, bo o tym dzisiejszy odcinek, gdzie chciałem Wam przedstawić, jak to wszystko wygląda, jakie są dalsze plany na tą rehabilitację, ale rehabilitację nie prywatną, bo ona ma się dobrze i coraz bardziej się rozwija, ludzie korzystają z takiej rehabilitacji coraz częściej, bo wiedzą, jakie są tego pozytywy, natomiast tu chcę teraz podkreślić to, co dzieje się z rehabilitacją państwową, czyli tą refundowaną na NFZ. W Polsce mamy prawie 38 milionów Polaków, z tego prawie 40% z tego, co znalazłem, korzysta z rehabilitacji refundowanej na NFZ. To jest dużo tak naprawdę, bo to jest prawie połowa Polaków, tak? Jeżeli patrzę na te statystyki, że one są prawdziwe, niezakłamane, to myślę, że jest to kilka milionów Polaków, których nie stać zwyczajnie na rehabilitację prywatną i korzystają z rehabilitacji państwowej. Myślę, że część pacjentów z tych, którzy korzystają z rehabilitacji państwowej, mogłaby śmiało korzystać z rehabilitacji prywatnej, natomiast wolą to, co mają przyznane na NFZ, z tego skorzystać. No bo to jest tak, że rehabilitacja jest refundowana dla pacjenta ze znacznym stopniem niepełnosprawności i tutaj pacjent ma takich 80 godzin zabiegowych w ciągu całego roku do wykorzystania. Czyli jak ktoś złoży skierowanie w odpowiednim czasie, później wiadomo też czeka, nie wiem ile, ale czeka jakiś określony czas na to, żeby ta rehabilitacja została przyznana, no to wtedy ma te 80 wizyt w ciągu całego roku kalendarzowego. To też nie jest dużo, bo jeżeli spojrzymy na przykład pacjenta udarowego, który jest świeżo po udarze, to są raptem 4 miesiące pracy. W każdym miesiącu po 20 wizyt takich u pacjenta, no to mamy 4 miesiące pracy u tego pacjenta. A gdzie reszta 8 miesięcy? No niestety, i tutaj system jest bardzo dziurawy, ale to podałem przykład tylko pacjenta, który jest świeżo po udarze. A jeszcze pacjenci na przykład jak są po endoprotezie i nie mają od razu rehabilitacji, tylko czekają, no to też muszą wziąć prywatnie zabiegi, no bo inaczej nie są w stanie jakby funkcjonować, tak? No bo tego, co na początku nie wypracujemy z pacjentem, to czasami, albo nawet bardzo często nie jesteśmy później w stanie tego u pacjenta wypracować. No i pacjent ma jakieś deficyty, chodzi krzywo, chodzi źle, czy też po udarze, powiedzmy, też wszystkiego nie wypracujemy i pacjent też źle funkcjonuje. Bo moglibyśmy to zrobić dużo szybciej, gdyby ten pacjent miał tą rehabilitację przyznaną od razu. Dlatego system jest bardzo dziurawy, a teraz jeszcze jak wprowadzają to rozporządzenie 94, no to niestety będzie jeszcze gorzej. Rehabilitacja zmierza w kierunku prywatyzacji, tak samo jak kilkanaście lat temu stało się ze stomatologią. Ona się sprywatyzowała i dzisiaj nie wiem, czy ludzie narzekają, czy nie narzekają, ale każdy, kto idzie do dentysty, leczy po prostu zęba i chce mieć białe wypełnienie, światło utwardzalne, no to musi za wizytę zapłacić. Są różne ceny rozbieżności, w granicach nawet 200 zł czy przekraczające 200 zł za wizytę u stomatologa. A mówimy tutaj tylko o zwykłym wypełnieniu plomby, tak? <clears throat> Przepraszam. A jeżeli powiemy tutaj jeszcze o tym, że ktoś chciałby mieć implanta wsadzonego, bo nie wiem, miał wyrwanego zęba, no to również te koszta będą znacznie wyższe. Czasami po kilka tysięcy. W rehabilitacji nie ma takich aż tak dużych kosztów, aczkolwiek jeżeli pacjent jest powiedzmy świeżo po operacji i powiedzmy potrzebuje takich 3 wizyt w tygodniu, to niestety te koszta wzrastają, bo kilkanaście lat temu średnio wizyta fizjoterapeutyczna kosztowała w granicach 50-80 zł. Dzisiaj jest to 150, 200, a czasami nawet 250 zł. No, bo mówimy tutaj o jakichś większych miastach, tak, gdzie te ceny są znacznie wyższe. No jeżeli taki pacjent powiedzmy średnio ma 3 wizyty w tygodniu, no bo jest świeżo po operacji, nie wiem, endoprotezy, no to ta rehabilitacja jest mu po prostu wskazana, tak? Przez pierwsze tygodnie, 3-4 tygodnie to tej rehabilitacji musi mieć dużo, bo trzeba bardzo dużo pacjenta popracować i manualnie, i ćwiczenia łącznie z instruktażem całym dla pacjenta, jak ma postępować, co ma robić, jak ma ćwiczyć. No to jest naprawdę tak naprawdę kupa roboty z tym pacjentem. Więc te koszta będą duże. Policzcie sobie 3 wizyty w tygodniu, nawet średnio po 150 zł. To jest 450 zł razy 4 tygodnie, no to wychodzi ponad 1500 zł. To mówimy minimalnie to 150 zł, a jeżeli kwota jest 200 zł, no to nie chce mi się liczyć, ale to automatycznie jest dużo, dużo więcej, tak? Dlatego należy na to spojrzeć po prostu szerzej. Ja wam takie dałem na szybko wyliczenia, natomiast sprawa jest takiego rodzaju, że duża część Polaków powinna jednak mieć tą rehabilitację refundowaną przez NFZ. No tak to wygląda, że koszty są duże, ludzie mają małe emerytury, nawet jak ktoś zarabia, to też ma po prostu inne wydatki, tak? Ja nie mówię tutaj o czymś takim, że ta rehabilitacja prywatna nie ma tu wtedy sensu i tylko powinna być rehabilitacja państwowa, bo jedna i druga tak naprawdę może się uzupełniać. Ja tak osobiście uważam, obserwując to, co się dzieje. Kwestia jest taka, że po prostu pacjentów traktuje się źle na fundusz. Mam tu na myśli całą diagnostykę, u tego pacjenta, czyli od samego początku, kiedy pacjent przychodzi do lekarza z danym problemem, nie jest odpowiednio kierowany i potem te koszta niestety wzrastają, bo jeżeli tych pacjentów leczy się źle, nie ma żadnej profilaktyki prozdrowotnej, żeby ludzi uświadamiać, co, jak robić, w jaki sposób o siebie zadbać, no to później oni już przychodzą, kiedy mają dosyć duże dolegliwości bólowe. My jako fizjoterapeuci myślę, że większa część fizjoterapeutów pracuje w taki sposób, że jednak pacjenta uświadamia. No ale to jest tak, że jeżeli pacjent do mnie trafi na przykład do gabinetu, no to już te schorzenia jakieś tam za sobą ma, tak? Coś już się wydarzyło, źle był do tej pory leczony. No i ja muszę, że tak powiem, sprzątać to, co zostało zaniedbane wcześniej i zniszczone. A gdyby ten pacjent był, przychodzi młody pacjent i na przykład pyta, <clears throat> jak ma swoje zdrowie zadbać, taka profilaktyka, ja mu daję jakieś wskazówki, odpowiednie instruktaż, no to on też wie, jak ma postępować. Ponadto co jakiś czas przychodzi na wizytę kontrolną, co miesiąc, czy tam co 2-3 miesiące, no nawet może nie co miesiąc, ale co 2-3 miesiące taką kontrolną wizytę przychodzi, jeżeli nic się nie dzieje, tak? I jest zdrowy i wtedy też łatwiej tego pacjenta prowadzić, bo prawda jest taka, że my pracując, żyjąc, cały czas się przeciążamy, tak? I nie ma możliwości takiej, że pewnego momentu nas coś nie zaboli. No nie ma takiej fizycznej możliwości, żeby coś się z naszym organizmem, z ciałem nie zadziało, żeby nie doszło do jakichś przeciążeń, do jakichś napięć w tkankach, które na początku tylko są zwykłymi napięciami, a z czasem prowadzą do dolegliwości bólowej. No i co pierwsze pacjent robi? Jakieś tabletki przeciwbólowe, a dopiero później coraz bardziej boli, idzie do lekarza. Dlaczego część tych pacjentów nie przyjdzie do fizjoterapeuty? Dlaczego? Dlatego, że nie ma tej świadomości. A gdyby poszedł do lekarza i lekarz powiedział, proszę iść do fizjoterapeuty, ten fizjoterapeuta będzie wiedział, jak pana, panią pokierować, co dalej zrobić, tak? Bo ja tutaj widzę, że są jakieś napięcia tkanek, tym może zająć się fizjoterapeuta, a nie lekarz. No i to byłoby zdrowe podejście, ale tego niestety nie ma. Aplikowanie leków, aplikowanie jakichś maści, aplikowanie badań, żeby na siłę coś znaleźć pacjentowi, czy też powiedzmy zastrzyki, blokady i tak dalej. Po co jest to potrzebne? To niczemu nie służy tak naprawdę. Wręcz pacjent traci tylko czas. Traci czas, ma te niepotrzebne zabiegi robione, a problem jego się pogłębia, bo prawda jest taka, że jeżeli my nie znajdziemy przyczyny problemów u tego pacjenta, to niestety nie rozwiążemy tej sytuacji, tak? I nie zrobimy tak, żeby u tego pacjenta dolegliwości się nie zmniejszyły bądź całkowicie zanikły. No więc system jest bardzo dziurawy. System funduszowy, to co jest serwowane, to jest masaż klasyczny, zabiegi fizykalne typu prądy, laser, ultradźwięki. To nie ma najmniejszego przełożenia, jeżeli chodzi o taką indywidualną pracę, bo oczywiście fizjoterapeuta, który idzie do pacjenta do domu, ma możliwości, żeby pracować tak, jak chce, no ale są pewne procedury, które trzeba wypełnić i to, co jest w kartach zapisywane, no to musi się tak naprawdę zgadzać z tym, co fizjoterapeuta robi. Oczywiście nikt go nie jest w stanie sprawdzić, czy on faktycznie robił masaż klasyczny, czy pracował na punktach spustowych, czy robił terapię FM, taką, którą ja stosuję, czyli manipulację powięzi. No nikt tego nie sprawdzi, pacjent cały czas będzie myślał, że ma zwykłą terapię w postaci masażu, tak? Natomiast mówię, to jest wszystko dziurawe, bo część fizjoterapeutów się nie rozwija, przynajmniej tych, którzy pracują w warunkach domowych. Zostają na tym samym poziomie i tak naprawdę, no wiadomo, dostają niższe wynagrodzenie niż to, co są w stanie prywatnie zarobić i tutaj też jest problem. Ktoś powie, że no ja źle myślę, albo źle mówię, albo że gadam jakieś głupoty, ale taka niestety jest prawda i kto jest empatyczny i chce temu pacjentowi pomóc, to nie patrzy na to, ile kursów skończył i jakie ma umiejętności, ile wydał, bo ja, prawdę powiedziawszy, kilka tysięcy już wydałem złotych na moje szkolenia. Natomiast nie patrzę w ten sposób, bo też leczyłem pacjentów w warunkach domowych, na NFZ i też wykonywałem te zabiegi, pracując nowszymi metodami, nie stosując tak stricte klasycznego masażu. Też się oczywiście wspomagałem jednym i drugim, natomiast starałem się przede wszystkim znaleźć problem u tego pacjenta i go rozwiązać. I tak powinien myśleć każdy. Natomiast sprawa jest innego rodzaju. Wracając teraz do tematu, bo wiem, że troszkę odbiegłem, ale to, co tutaj Wam powiedziałem, jest po prostu bardzo ważne, tak? Że jest to wszystko źle robione, źle prowadzone przez fundusz i dlatego prowadzi to wszystko do prywatyzacji. A to rozporządzenie, które chce wprowadzić Ministerstwo Zdrowia wraz z NFZ-em, jest po prostu niedobre dla pacjentów, ponieważ będą duże ograniczenia do rehabilitacji i skorzystają tylko pacjenci, którzy są ze znacznym stopniem niepełnosprawności, czyli pacjenci, którzy mają zwyrodnienia kolan, bioder, kręgosłupa, będą już z tego wykluczeni. Z tego, co zdążyłem się dowiedzieć z pewnych źródeł, <clears throat> tak to ma właśnie wyglądać. Rozmowy trwają, natomiast na czym stanęło, tak naprawdę nie wiadomo, bo środowisko fizjoterapeutów, którzy pracują w warunkach domowych i w warunkach ambulatoryjnych, bo to też dotyczy warunków ambulatoryjnych, czyli miejsc, do których pacjenci sami się udają, którzy są sami w stanie dotrzeć do przychodni. Natomiast problemem właśnie będzie to, że będzie to bardzo mocno okrojone i jest okres przejściowy od stycznia do czerwca, natomiast w lipcu nie wiemy dalej, co będzie, tak? Może się okazać, że tej rehabilitacji w ogóle nie będzie, to będzie totalnie do zera zniesiona i ci pacjenci nie skorzystają już po prostu z żadnych zabiegów, będą musieli sobie to wykupić prywatnie. Jest to bardzo straszne, bo jest duża część osób, która jest, że tak powiem, przygwożdżona, brzydko mówiąc, do łóżka. Nie są ci pacjenci w stanie w ogóle wstać samodzielnie, wyjść. Nawet często nie są w stanie się obrócić i jest ta pomoc im potrzebna, bo taki fizjoterapeuta w warunkach domowych to po pierwsze Zrobi dobrą terapię, wykona odpowiednie ćwiczenia, nawet jeżeli pacjent sam nic nie wspomaga, to wykona ćwiczenia bierne, kończyn górnych, kończyn dolnych, obróci tego pacjenta na bok. Jeżeli jest możliwość go spionizowania, żeby wstał, to też to zrobi, bo często rodziny nie mają siły, bo nie wiem, jest ktoś ciężki, a nie, na przykład powiedzmy jest mąż po udarze, a żona jest drobna i nie jest w stanie na przykład tego męża dźwignąć. Ale z pomocą fizjoterapeuty razem są w stanie tego pacjenta podnieść, asekurować i on jest pionizowany. A jeżeli tej rehabilitacji nie będzie, to co ten człowiek ma sam zrobić? On jest skazany na cierpienie i czasami, brzydko mówiąc, na szybszą śmierć. No bo jeżeli my nie ruszymy tego całego ciała, nie damy takiej energii, która pozwoli mu pozbyć się pewnych problemów, bo taki pacjent nie jest ograniczony umysłowo, on ma tą świadomość bardzo często, co mu się wydarzyło, że jest po udarze, widzi, że nie może ręką ruszyć, nogą ruszyć, jest załamany. Często tam mowa też siada i ten pacjent nie jest w stanie powiedzieć, co go trapi, co mu dokucza. Niekiedy widziałem łzy w oczach pacjentów, bo naprawdę jest to dla nich ciężka trauma. To teraz wyobraźcie sobie, że są tylko dwie osoby, mąż, żona, mąż leży, jest zależny od żony. Nie ma możliwości to, żeby tego męża w jakiś sposób ruszyć. Ta żona nie wie, w jaki sposób pracować, co robić, boi się go w ogóle w jakikolwiek sposób ruszyć, żeby mu jeszcze nie zaszkodzić. No i taka osoba nie ma rehabilitacji. To jest dramat po prostu. Ja sobie tego nie wyobrażam, że ministerstwo <clears throat> tyle milionów Polaków potrzebujących zostawi w potrzebie, a wciąż rok w rok przybywa osób, które doznają udaru mózgu, z różnych przyczyn tak naprawdę, ale głównie z powodu naszego trybu życia szybkiego, stresów, napięć, nadużyć alkoholu, papierosów, złej diety, złego w ogóle odżywiania tak naprawdę i wielu, wielu jeszcze pewnie innych czynników. Natomiast jest to naprawdę duży problem. Kolejnym, o którym też mówiłem, endoprotezy stawów biodrowych, kolanowych, problemy z kręgosłupem, operacje, no to bardzo często też może dotknąć młodą osobę, która nagle z osoby chodzącej staje się osobą leżącą i co? I nie udzielić takiej osobie młodej rehabilitacji, zostawić go na pastwę losu, jeżeli ta osoba nawet jest młoda, ale powiedzmy ileś tam lat pracowała, płaciła składki do ZUS-u, odprowadzała, no i co? I teraz zostaje bez żadnej pomocy. Jak śmieć wyrzucony na zewnątrz. Tak się nie robi. Ministerstwo Zdrowia i Narodowy Fundusz Zdrowia nie postępuje właściwie w tej kwestii i ja krytykuję taką postawę, bo uważam, że tak to nie powinno wyglądać, tak? Oczywiście wiadomo, że jeżeli są duże koszta, to trzeba starać się szukać rozwiązań, jak tą sprawę załatwić, ale nie takim sposobem, że my utniemy wam rehabilitację, bo musimy robić cięcia. No to trzeba znaleźć pieniądze gdzieś indziej, gdzie powiedzmy są te pieniądze przepalane, te budżety są przepalane i niestety to prowadzi do takich ciężkich sytuacji, jak właśnie ta, w której teraz znalazła się rehabilitacja.
Poczytajcie sobie na stronie ministerstwa ten cały projekt z tego rozporządzenia 94. Jeszcze Krajowa Izba Fizjoterapeutów też wysłała odpowiedni list do Narodowego Funduszu Zdrowia, do prezesa Narodowego Funduszu Zdrowia. No i zobaczymy. Były dwa protesty fizjoterapeutów chyba w listopadzie i teraz w grudniu na początku. Podobno coś ruszyło. Mam nadzieję, że to jest dobry znak, że będą się liczyli z fizjoterapeutami, bo ja już tutaj teraz na margines odłożyłem problemy, z jakimi zmagają się fizjoterapeuci, czyli oni stracą pracę, a w Polsce pracuje kilkanaście tysięcy fizjoterapeutów w warunkach domowych i ambulatoryjnych. To jest przynajmniej dobre ponad 10 tysięcy z tego, co widziałem w statystykach. Fizjoterapeutów jest bodajże 60 parę tysięcy, natomiast tych, którzy pracują stricte w warunkach domowych, to jest na pewno dobre ponad 10 tysięcy w całej Polsce. Jeżeli kontrakty będą ucięte, to z tych firm, nie wiem, 300-400 w Polsce, które świadczą kontrakty znaczy są podmioty, które świadczą kontrakty dla pacjentów i mają te zlecenia, to będzie tych kontraktów znacznie mniej i będzie przynajmniej o połowę ograniczone. Czyli powiedzmy, że jak w każdym województwie było kilkanaście podmiotów, to na przykład jak będzie jeden podmiot, no to co wtedy? No to to jest duży problem. Dlatego uważam, że tutaj należy podejść do tematu naprawdę spokojnie i ministerstwo musi dobrze to przemyśleć i przeanalizować i nie robić tego, co chcą wprowadzić, bo to naprawdę będzie z dużą szkodliwością dla pacjentów. Ja Wam tutaj ogólnie o tym wszystkim powiedziałem bardzo dużo, jak to wszystko wygląda. Pod moim filmem będą linki, na którym można się zapoznać z tymi materiałami, czyli z tym rozporządzeniem 94 na stronie NFZ-u, czy też tutaj z listem z Krajowej Izby Fizjoterapeutów, która też tutaj broni naszych interesów i powinna to robić, bo to jest bardzo ważne, żeby całe środowisko fizjoterapeutów było zwarte, nawet tych, którzy pracują prywatnie, no bo jedni drugich powinni wspierać tak naprawdę, bo to jest bardzo ważne, żebyśmy byli mocną siłą, bo jeżeli u nas będzie zachwianie, to i też pacjenci to zobaczą, że to nie ma najmniejszego sensu, a jeżeli zobaczą, że fizjoterapeuci są zwarci, gotowi do działania i kompetentni, mają wiedzę, jedni drugich bronią, nie krytykują, no to też ma sens. Bo ja na przykład nie krytykuję innych fizjoterapeutów, jeżeli ktoś do mnie trafia z jakimś problemem, a mówi, że był u jakiegoś X Kowalskiego, nie? Fizjoterapeuty. No to ja nie mówię, że on coś zrobił źle, to zazwyczaj u mnie to jest tak, że być może czegoś nie dopatrzył, może nie wie, może nie ma odpowiednich kwalifikacji, czy tam powiedzmy umiejętności, może nie skończył odpowiednich szkoleń, nie znaczy, że jest zły. Pracuje innymi metodami i te metody na przykład były nie do końca skuteczne, bo drodzy pacjenci, drodzy pacjenci, tak się do Was zwrócę ogólnie, spójrzcie na to w ten sposób. Metod pracy fizjoterapii jest dużo. Ja mówię o takich metodach manualnych. Począwszy od masażu klasycznego, od którego dzisiaj odchodzimy, bo jest mało skuteczny. To są masaż tkanek głębokich, bardzo fajna terapia, terapia powięziowa, FM, czyli manipulacja powięzi, manipuluje się pewnymi punktami, praca na punktach spustowych, jest tego dużo. Praca z igłą, I kwestią jest to, niezależnie co fizjoterapeuta wybierze, jaką z tych metod, najważniejsze to, żeby znaleźć przyczynę, skąd ten problem idzie, czyli jak boli Was, nie wiem, kark, to pytanie, czy problem jest tu, czy on na przykład jest przy stopie, tak? I to jest najważniejsze, że co generuje ten problem, że on akurat się umiejscawia tutaj i to powoduje. I to jest dzisiaj kluczową sprawą, żeby stwierdzić, w jaki sposób można temu pacjentowi pomóc. Myślę, że troszkę się nagadałem tutaj. Mam nadzieję, że nie jest to jakiś dla Was duży chaos, to co powiedziałem, ale nakreśliłem sprawę, jak to wygląda. Nie to, że potępiam, ale nie podoba mi się to, w jaki sposób to wszystko jest prowadzone w stronę rehabilitacji, bo mimo tego, że ja działam prywatnie i prywatne usługi były, są i będą się rozwijały, bo pacjenci poszukują innych, alternatywnych, lepszych metod pracy, to jednak to, co jest na fundusz, musi być, bo pacjenci przewlekle chorzy, którzy, tak jak mówię, no, po udarze mają tych wizyt bardzo dużo, to nie są tak wydajni finansowo, żeby mogli sobie to opłacić. Mogą się prywatnie wesprzeć jakimiś zabiegami w jakiejś tam ilości, ale i tak powinni mieć przynajmniej te 80 wizyt nadal w ciągu całego roku do wykorzystania z Narodowego Funduszu Zdrowia. No cóż, w tym odcinku to już wszystko. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dajcie lajka, dajcie komentarz, wejdźcie ze mną w interakcję z chęcią. Lubię pisać, rozmawiać. No i cóż, widzimy się za tydzień o 19:00 w niedzielę. Trzymajcie się, cześć!